Czy obserwujemy zmierzch epoki Viktora Orbána, tego samego Orbana, który przez ostatnie 15 lat rządzi Węgrami niepodzielnie i który w skierowanej na zewnątrz retoryce przedstawia się jako wielki obrońca europejskich i chrześcijańskich wartości? Człowiek kochany przez prawicę na całym niemal świecie? Zapraszam Was na opowieść o tym, jak w kraju nad Dunajem i Cisą, gdzie władza stała się systemem, trwa bitwa o wszystko. I mówię serio, naprawdę o wszystko. Zapraszam Was na opowieść o Rise and Fall Orbana i próbie odpowiedzi na pytanie, czy to już upadek ostateczny, czy też wybory 2026 domkną system, który Viktor Orban stworzył. Dziś partia Orbana, czyli Fidesz i on sam stają do najtrudniejszego od 2010 roku boju. Na horyzoncie pojawił się im nowy przeciwnik, ktoś, kto z dnia na dzień wyrósł na bardzo poważne zagrożenie, takie, z jakim Orban nie liczył się od ponad półtora dekady. Przeciwnik, którego środowisko Orbana określa wprost jako zdrajcę. Ten człowiek to Peter Magyar.
Utcákban, amikor a félelem helyett
To z nim wczoraj starł się w Budapeszcie w rocznicę wybuchu antysowieckiego powstania 1956 roku Viktor Orban. Wczoraj przez Budapeszt przeszły dwa marsze. Pierwszy pod nieformalnym hasłem „Nie chcemy umierać za Ukrainę” kontra wybrzmiewające głośno hasło „Rosjanie do domu”. Ja pamiętam, jak dekadę temu zacząłem zainteresować się Węgrami. Wtedy wpadła mi w ręce taka książka wydana przez Frondę pod tytułem Węgry, co tam się dzieje. To był rok 2012. Viktor Orban był świeżo po zwycięstwie. Zwycięstwie, które miało na lata ugruntować jego pozycję. I ta książka opisuje reformy, które stały się fundamentami hegemonii Viktora Orbana. Mówimy tutaj o nowej konstytucji, o zmianie ordynacji wyborczej, w tym manipulowaniu okręgami wyborczymi i wreszcie o podporządkowaniu mediów i sądów, chociaż ta książka oczywiście mówi o tym jako o czymś pożądanym. I część z tych rozwiązań budziła podziw, szczególnie wśród konserwatywnych środowisk, także w Polsce. Ale część, szczególnie gdy już je wprowadzono, sprawiła, że dzisiaj mówi się o Węgrzech jako o state capture, czyli państwie przejętym. Dlaczego przejętym? Ano dlatego, że Viktor Orban uznał, że skoro ma większość konstytucyjną, to może dokonywać niemal dowolnych zmian tej konstytucji. Dowolnych zmian ordynacji wyborczej, może rozdzielać posady i może powoli, powoli, powoli zmieniać kraj w kleptokrację. Kraj w taki, no, w najlepszym razie sprzyjający korupcji. Wiemy jednak, że władza deprawuje, a jeśli ktoś ma władzę niemal absolutną, no to sami pomyślcie, w jaki sposób może taka władza zdeprawować.
Laguna, to my możemy teraz wszystko! <laughs> Największe numery świata! <laughs>
Przez lata jednak system Fideszu działał. Orban wygrywał wszystko. Wygrywał wybory, wygrywał media, wygrywał narrację wewnątrz i na zewnątrz i stał się takim symbolem suwerennego przywódcy Europy Środkowej. No, zachwycali się nim, jak powiedziałem, konserwatyści na całym świecie. Także w Polsce pamiętamy przecież słynne.
Jestem, proszę Państwa, głęboko przekonany, że przyjdzie taki dzień, kiedy nam się uda, że będziemy mieli w Warszawie Budapeszt.
No dzisiaj prezes chyba by tak nie powiedział, ale i dzisiaj też wciąż zachwycających się Orbanem w Polsce z jakichś powodów nie brakuje. No, są zwolennicy takiej silnej ręki. Sam Orban musiał mieć świadomość, że gra powyżej swojej wagi, że robi rzeczy, które no niekoniecznie się mogą podobać. Robił to jednak bardzo skutecznie. Na arenie międzynarodowej on budował i wciąż buduje taki wizerunek przywódcy, który sprzeciwia się unijnej dominacji, sprzeciwia się ideologicznemu naciskowi Brukseli, no i przede wszystkim walczy z lewactwem. To jest jego główny sztandar. Ale należy jednak pamiętać o jednej rzeczy, że Orbanem zachwycono się ze względu na sprawczość, szczególnie na początku, kiedy był dowodem, że da się przełamać polityczną niemoc i że to się nie wzięło z próżni. Rządy Orbana naprawdę nie wzięły się z próżni. To, do czego doprowadzili Węgry liberałowie i socjaliści, którzy stracili władzę ostatecznie w 2010 roku, zasługuje na osobną opowieść. Jeśli chcecie tej opowieści wysłuchać, dajcie znać. Dość powiedzieć, że ci ludzie zostawili kraj w katastrofalnej sytuacji gospodarczej. Oni sami o sobie mówili słynne słowa: kłamaliśmy rano, kłamaliśmy w południe, kłamaliśmy wieczorem. I na ich tle rzeczywiście Viktor Orban i jego Fidesz jawili się jako odnowiciele, jako ludzie, którzy są w stanie uratować Węgry. No bo jest tak, Fidesz ma realne zasługi. Węgry po 2010 roku przeszły okres rozwoju, przeszły okres poprawy. Życie wielu obywateli się zmieniło na lepsze. Programy socjalne, wsparcie rodzin, preferencyjne kredyty, wsparcie dla mieszkańców spoza Budapesztu. To działało i na pewno, jak pokazuje chociażby wczorajszy marsz, wciąż działa. Według ostatnich sondaży Fidesz wciąż popiera co trzeci Węgier. Ale poza tym, że Orban zbudował wizerunek przywódcy, który dba o tego zwykłego człowieka, zwykłego Węgra, pokazał się także jako ten, który chce zjednoczyć naród ponad granicami. Bo przypomnijmy, to też pewnie na osobną opowieść, w wyniku postanowień traktatu z Trianon w 1920 roku poza granicami Węgier, na Ukrainie, w Rumunii, Słowacji, Serbii, tam żyje kilka milionów etnicznych Węgrów. Orban nadał im obywatelstwo i ułatwił głosowanie w wyborach. Łatwo się domyślić, czyimi oni w większości są wyborcami. Ale równolegle Orban stworzył machinę propagandową, której celem była zmiana tożsamościowa i mentalna samych Węgrów. Świetnie to opisuje Dominik Hej w książce Węgry na nowo. Chciał utwierdzić Węgrów w takim dość szowinistycznym przekonaniu, że siły zła od zawsze czyhają na ten kraj. Kto zna historię Węgier, to wie, że to nie do końca jest prawda.
Ale stwierdził i tak przekonywał, że tylko on, Viktor Orban, jest w stanie się temu przeciwstawić. Ogłosił w pewnym momencie, że Węgry stają się demokracją nieliberalną, że to jest taki model, który no chyba on sam wymyślił. Węgrzy podzielili ten punkt widzenia, a w 2020 roku Fidesz, jego Fidesz, wygrał tak bardzo, że Orban stwierdził, że zwycięstwo podobno widać z księżyca.
Akkora győzelmet arattunk, hogy még a Holdról is látszik.
No ale z drugiej strony opozycja, <laughs> ci, którzy byli po drugiej stronie politycznej barykady, no nie byli bez winy. Jeśli w Polsce mówimy o tym, że rządząca dzisiaj koalicja jest bezkrytycznie proeuropejska, no to musicie mu wierzyć, że na Węgrzech to już jest total. Tamtejsza lewica, liberałowie nawet nie ukrywali, że widzą ratunek jedynie w Brukseli, w kasie z zagranicznych funduszy, także tych kojarzonych z George'em Sorosem. A dla Orbana to był prezent z nieba i on w swojej propagandzie, w swojej retoryce bardzo często podkreślał, że ci, którzy są po drugiej stronie, to są ludzie na pasku Sorosza, że cała opozycja to agenci Brukseli i Sorosza. W taki sposób obsobaczał na przykład dziennikarzy śledczych, którzy za chwilę do tego dojdziemy, ujawniali korupcję w szeregach jego partii. W 2018 roku Orban w kampanii dowodził, że cała opozycja wspólnie z Sorosem chce zniszczyć mur, który chroni Węgry przed inwazją migrantów. I tego typu plakaty pojawiły się na Węgrzech, w Budapeszcie i także poza nim. Tutaj widzimy George'a Sorosza, który wspólnie z przedstawicielami opozycji przecina płot, umożliwiając w domyśle inwazję uchodźców na Węgry. No ale gdyby tak było, załóżmy, że tak by było, że to starcie obrońcy wartości z tym zgniłym Zachodem. No gdyby tak było, to okej. No tylko tyle, że świat nie jest czarno-biały. System Orbana dość prędko zaczął gnić od środka. Korupcja, nepotyzm, gigantyczne wręcz deale i kolesiostwo na tym poziomie, że nieznane jest nawet w Krakowie. To wszystko zaczęło przekraczać pewną masę krytyczną. Spójrzcie na kilka przykładów. Zacząłem o mediach, więc państwowe i tak zwane przyjazne władzy media to dzisiaj około 80% rynku. To było możliwe dlatego, że dzięki oligarchom Orban skupował gazety, skupował portale, włączał je do wielkiego państwowego holdingu. I propaganda potrafi być tam tak bezczelna, że w małych, lokalnych, wykupionych przez rząd gazetach dziennikarzy zastępuje się pisanymi w Budapeszcie depeszami. Także tak naprawdę nie musi tam nikt pracować poza cieciem i tym, kto włącza rano światło, by odebrać gazetę, która przyszła z drukarni. Dochodziło nawet do tego, że wszystkie lokalne gazety w pewnym momencie dały tę samą fotografię i ten sam wywiad Orbana na pierwszej stronie. Jeśli chcecie wiedzieć o tym więcej, to polecam mój raport na temat węgierskich mediów. Link jest w opisie. Ale mówiliśmy o korupcji, nepotyzmie i tym kolesiostwie, z którym i w Krakowie walczymy. To proszę bardzo. Pan Lorenz Mészáros, przyjaciel z dzieciństwa Orbana, były burmistrz jego wioski. Dziś to jest oligarcha, potężny oligarcha, kontrolujący wielki holding Opus Global Nyrt.
Media, energetyka, turystyka, banki, to wszystko jest w zasadzie w rękach tego jednego człowieka. Gość bogacił się w pewnym momencie tak prędko, że gdy dziennikarze powiedzieli mu, że idzie mu lepiej niż Markowi Zuckerbergowi, to on odparł, że prawdopodobnie jest po prostu bardziej zdolny i że tak naprawdę nie wie, co to jest korupcja. Albo inny egzemplarz, Istvan Tiborcz, zięć premiera Orbana. Majątek ponad 1,5 miliarda złotych. To on kontroluje m.in. luksusowe hotele, znany na całym świecie hotel Gellert czy hotel Marriott w Budapeszcie. I przykład, jego firmę ścigał unijny urząd OLAF. Chodziło o ustawione przetargi przy oświetleniu ulicznym. No i co się stało? No nic się nie stało. Kary nałożone przez OLAF zapłaciło państwo węgierskie, a więc po prostu sami Węgrzy.
Az Orbán rezsim 15. évére a miniszterelnök veje lett Magyarország egyik leggazdagabb embere.
No ale sam Viktor Orban, jak się okazuje, też ma się nieźle. Oto posiadłość należąca oficjalnie do ojca, do taty pana Viktora Orbana. Wartość tego pałacu, który widzicie, kompleksu pałacowego, który widzicie na zdjęciach, 30 miliardów euro. To jest dawny pałac Habsburgów, o którym Orban mówi, że to gospodarstwo rolne. Co to ma wspólnego z rolnictwem? No ma tyle wspólnego, że na pobliskim polu pasą się, biegają zebry, a pole należy do pana Mesarosza, tego, o którym mówiłem przed chwilą. Także porównywalne są te posiadłości, już też zwracali komentatorzy na to uwagę, z innymi posiadłościami wielkich, wielkich możnych tego świata, Władimira Putina, czy chociażby Wiktora Janukowycza, słynny pałac w Medjugorje, który przejęli Ukraińcy po tym, jak Janukowycz uciekł z Ukrainy. No ale Węgrzy to widzą. Widzą i chociaż to nie jest naród taki znowu hop do przodu, jeśli chodzi o obalanie władzy na ulicach, to wiele wskazuje na to, że coś tam się rzeczywiście zaczyna dziać. Sam Orban ma zresztą tego świadomość, jak ujawnili dziennikarze węgierskiego oddziału Radia Wolna Europa, on miał przyznać swoim współpracownikom, że zwycięstwo Fideszu w 2026 roku jest niemal niemożliwe. No tylko czy to jest prawda? Bo w 2026 roku po raz pierwszy od 15 lat Viktor Orban może przegrać wybory, ale tylko dlatego, że no, przez lata opozycja była tam zlepkiem partii od prawa do lewa. Socjaliści, liberałowie, zieloni, dawni nacjonaliści, których retorykę Orban zabrał, więc ci się przefarbowali na PSL, mówię tutaj o partii Jobbik. I oni wszyscy usiłowali się jednoczyć. Bez skutku. Nawet 4 lata temu, w 2022 roku, jak powiedziałem, zwycięstwo Orbana było tak potężne, że na Księżycu je widzieli. No ale teraz pojawił się ktoś, kto To jest bardzo interesujące, kto prezentuje się jako rozumiejący system od środka i kto, tak przynajmniej się prezentuje, kto potrafi mówić językiem zwykłych Węgrów. Mowa tutaj o Peterze Magyarze i jego partii Tisza. Ta partia jest interesująca, bo jeszcze w ubiegłym roku była dość marginalnym ugrupowaniem. A dzisiaj według różnych sondaży ma przewagę około 8% nad Fideszem. To jest naprawdę rzecz, której Viktor Orban nie doświadczył przez ostatnie 15 lat. Kim jednak jest sam Peter Magyar? Kim jest ten, który rzucił wyzwanie dyktatorowi, jak nieprzychylni nazywają Orbana? No to jest bardzo, bardzo interesująca historia.
Hazánk, Magyarország újra büszke és megbízható szövetségese lesz a NATO-nak.
Peter Magyar, musicie wiedzieć, przez lata był lojalnym członkiem systemu. Polityk Fideszu, doradca w firmach wspomnianego oligarchy, sprytniejszego od Marka Zuckerberga Mészárosza. Prywatnie był mężem byłej minister sprawiedliwości. Bardzo interesujący członek systemu układu władzy. I to małżeństwo rozpadło się po 17 latach, jak twierdziła pani minister, była pani minister, dlatego że pan Peter Magyar miał stosować przemoc domową. Ale w 2024 roku Magyar ujawnił nagranie, na którym jego żona opowiada o korupcji i manipulacjach w ministerstwie, o czyszczeniu akt, o brudnych powiązaniach doradców samego pana premiera. I to nagranie wywołało polityczne trzęsienie ziemi. Na ulicy wyszły tysiące ludzi, a Magyar, dotąd anonimowy, stał się liderem tego protestu i liderem sprzeciwu. Od tego momentu wszystko się potoczyło niemalże błyskawicznie. On przejął stery tej partii Tiszy, która pozostawała Tisy, przepraszam, cały czas mi się myli, bo na Węgrzech Esz to S i odwrotnie. Partii Tisy, wprowadził ją do Europarlamentu, dołączył do Europejskiej Partii Ludowej, tej samej partii, w której zasiada Koalicja Obywatelska i tej samej, z której kilka lat temu wyrzucono Fidesz Viktora Orbana. Dołączył i wtedy się zaczęło. Dziś Peter Magyar przemierza Węgry wzdłuż i wszerz. I on celuje w elektorat Orbana. Wie doskonale, że samymi głosami liberalnego Budapesztu, gdzie co prawda mieszka 3 miliony osób, ale że tymi głosami on wyborów nie wygra. Spotyka się na prowincji, powołał coś, co się nazywa Wyspy Tisy, no bo to nazwa pochodzi od rzeki Cisy. Powołał takie coś na kształt fanklubów, to są takie trochę stowarzyszenia, takie małe komórki, w których po prostu wyborcy się gromadzą. I on opowiada Węgrom o tym, w jaki sposób chce kraj odnowić. Opowiada im też o tym, że Węgry stały się najbiedniejszym i najbardziej skorumpowanym krajem Unii Europejskiej. No, możecie w to nie wierzyć, ale niestety taka jest prawda. Że Orban zamienił kraj w oligarchiczny system. No i jak to mają ludzie liberalni, że czas wrócić do Europy, do Brukseli, odblokować KPO, my to znamy doskonale. No i przede wszystkim, to jest rzecz, która jest, myślę, najbardziej istotna, zerwać więzy z Federacją Rosyjską.
If you go around in Budapest or everywhere in Hungary, they are pro-Europeans and they are very, very proud Hungarians, but after that they are proud Europeans. And that's the way how we will deal with it, and we will always keep in mind from where we are coming and where we are going. And this is not Russia, this is not Asia, this is Europe.
No i tutaj, kochani, dochodzimy do rzeczy, myślę, najistotniejszej. Orban otwarcie sprzeciwia się sankcjom wobec Rosji. Orban otwarcie jest prorosyjski i antyukraiński. Do tego stopnia, że mówi się, że jest koniem trojańskim Rosji w Europie. Nie chce Ukrainy ani w Unii Europejskiej, ani w NATO. Wysadzenie gazociągu Nord Stream jego ludzie nazwali aktem terrorystycznym. Wojnę rosyjsko-ukraińską, agresję rosyjską na Ukrainę nazywa konfliktem ukraińskim. I to jest, przyznam, dosyć przewrotne, bo to się wprost wpisuje w rosyjską propagandę, mówienie o konflikcie ukraińskim, o wojnie ukraińskiej. No i oczywiście mówi, że Węgrzy powinni trzymać się od tego z dala, tak jakby ktoś węgierskich żołnierzy wysyłał na wojnę.
Brüsszel úgy döntött, háborúba megy.
I nie przeszkadza mu to, bo to jest szalenie istotne, jednocześnie nazywać Węgier i Rosję dwoma państwami chrześcijańskimi, takimi, które są szczególnie powiązane. Jednocześnie mówi, że konflikt między Ukrainą a Rosją to jest konflikt dwóch państw słowiańskich. Nieźle? No tak właśnie Orban żongluje tymi tożsamościami. Tak się właśnie składa, że jakoś zawsze żongluje nimi w taki sposób, by się to podobało Władimirowi Putinowi. Gdy trzeba, ma się za obrońcę europejskich wartości. Innym razem potrafi mówić, że Węgry są najbardziej wysuniętym na zachód narodem wschodnim. Z kolei kiedy indziej mówi, że Węgry to naprawdę kraj turański, że więcej łączy je z Turcją i z Kazachstanem. No tylko jakoś tak się zawsze składa, że on patrzy się z uznaniem na ludzi takich jak Putin, jak Xi Jinping, jak Erdogan, jak Donald Trump. Bo jemu po prostu się wydaje, on chce być taki jak oni, przynajmniej tak chce być postrzegany, być może sam się tak postrzega. Ludzie znający Orbana, ludzie piszący o Orbanie mówią wprost, że to jest człowiek, który chce grać powyżej swojej wagi, że on uważa, że jest w stanie wszystkich przechytrzyć. No, to stąd na Węgrzech chińskie inwestycje, stąd rosyjskie surowce, od których jest Budapeszt uzależniony. No, to się przez pewien czas udawało. To się przez pewien czas udało, tyle że się do końca nie udało. Bo skończyło się na tym, że kraj, czyli Węgry, się od Rosji kompletnie uzależnił. I to stąd prawdopodobnie staranie Viktora Orbana o zorganizowanie w Budapeszcie tego tak zwanego pokojowego szczytu Putin-Trump.
To też jest z kolei osobna, śmieszna historia, dlaczego szczyt pokojowy Putin-Trump, przecież Stany Zjednoczone i Rosja nie prowadzą wojny. Ale to także stąd jest ta mało skrywana pogarda Orbana do Ukrainy, o współpracy z którą oskarża swojego politycznego przeciwnika, czyli Petera Magyara. No, panie Orban, Węgrzy i też pewnie Polacy pamiętają, że jednym z pierwszych pana wystąpień było to z 1989 roku, kiedy domagał się pan usunięcia z Węgier wojsk sowieckich. Długą, długą drogę pan przeszedł.
Véget vetni a kommunista diktatúrának, ha elég eltökéltek vagyunk, rászoríthatjuk az uralkodó pártot, hogy alávesse magát a szabad választásoknak. Ha nem tévesztjük szem elől 56 eszméit, olyan kormányt választhatunk magunknak, amely azonnali tárgyalásokat kezd az orosz csapatok kivonásának haladéktalan megkezdéséről.
No ale wróćmy do tego spotkania Putina z Trumpem, którego nie ma. Ostatecznie nie ma tego spotkania, prawdopodobnie prędko go nie będzie, bo Stany Zjednoczone ogłosiły zamiast tego kolejne sankcje wobec rosyjskich koncernów. Unia Europejska w tym czasie przyjęła kolejny pakiet restrykcji wobec Rosji. To są rzeczy tylko z ostatnich kilku dni. Co jest ciekawe, ten pakiet sankcji poparły również Węgry. I to się prawdopodobnie wiąże z tym, no, że Orban niewydolny już finansowo chce, żeby mu odblokowano chociaż część środków unijnych. Na tym marszu, od którego zaczęliśmy, na tym marszu pod hasłem Nie będziemy umierać za Ukrainę, skądinąd przewrotne hasło w rocznicę powstania antysowieckiego, Orban i jego ludzie tam przekonywali, że to spotkanie na pewno jednak będzie, że tutaj odbędzie się ten wielki szczyt. Na dzisiaj jednak wiele wskazuje, że te szyki Orbana są pokrzyżowane i ten marsz, który okazał się zresztą mniej liczny niż opozycji, mu niezbyt pomoże. Fakt, że to się wszystko działo, jak powiedziałem, w rocznicy tego antysowieckiego zrywu, fakt, że retoryka była wyraźnie wymierzona w zaatakowaną przez Putina Ukrainę, no tak naprawdę może napawać nas obrzydzeniem. No, ale rosyjskiej propagandzie się podobało. Zobaczcie, nawet rosyjski Sputnik skierowany na państwa afrykańskie cieszy się z tego powodu, że takie hasło na marszu Orbana się pojawiło. Także to dosyć chaotyczne zachowanie Viktora Orbana spowodowane sondażami, w których, jak powiedzieliśmy, Tisza prowadzi o dobre kilka lub nawet kilkanaście procent, jest zrozumiałe. I to, co powiedzieliśmy o Orbanie, również nie pokazuje go w dobrym świetle. Ale co jest z samym Peterem Magyarem? No, na jego wizerunku też znajdujemy różne rysy. Kilka tygodni temu Parlament Europejski pochylał się nad uchyleniem jego immunitetu. Zarzuty, które mu przedstawiono, to m.in. zniesławienie czy kradzież telefonu człowiekowi, który miał go nagrywać. Magyar miał ten telefon potem wrzucić do Dunaju. No, zarzuty jak zarzuty. Ale liberałowie i lewica obronili go, uznając te zarzuty za polityczne. Ta sama Bruksela w tym samym dniu utrzymała immunitet innej lewicowej europosłanki, działaczki Antify, oskarżonej o pobicie prawicowych aktywistów w Budapeszcie.
Prawda? To bardzo interesujące. Ale w tym samym dniu uchyliła jednocześnie immunitet polskim europosłom Michałowi Dworczykowi i Danielowi Obajtkowi. No, czy to są podwójne standardy? Sami sobie odpowiedzcie, ale też odpowiedzcie sobie na pytanie, czy aby nie jest tak, że oni sobie w ten sposób kupili przychylność Petera Magyara, mając w pamięci, że on za chwileczkę może te wybory wygrać. Ta odmowa uchylenia mandatu Magyarowi, przypadek raczej niespotykany w państwach członkowskich, to jest sygnał, że Bruksela widzi w nim potencjalnego sojusznika, potencjalnego partnera i rozsadnika układu stworzonego przez Viktora Orbána. No tyle tylko, że w ten sposób trochę spełniają się te zarzuty, które są wobec samego Magyara konstruowane, że on będzie właśnie takim wiernym sojusznikiem układu brukselsko-berlińskiego, że będzie, jak go pokazują w propagandzie, psem łańcuchowym Ursuli von der Leyen. Niezależnie od tego Magyar mówi o tym, że chce poprawy relacji z Brukselą, że chce zwalczenia korupcji, że chce tych zmęczonych wieloletnimi rządami Fideszu ludzi w jakiś sposób podnieść i porwać. No i trzeba pamiętać, że ugrupowanie Magyara i on sam prawdopodobnie prowadziliby politykę jednak silnie proeuropejską. I to budzi obawy części społeczeństwa węgierskiego i nie tylko, które jest nieprzychylne do tego rozrostu molocha, do rozrostu struktur unijnych. Podsumowując, Węgry weszły w najbardziej brutalną kampanię wyborczą w swojej historii po 1989 roku. Zawsze się mówi o wszystkich kampaniach, że to będzie już że to są najważniejsze wybory, że to jest najbrutalniejsza kampania. W Polsce to przerabiamy co chwileczkę. No tyle tylko, że na Węgrzech tak naprawdę jest. Jeśli Tisa wygra, prawdopodobnie skończy się era Viktora Orbána. Skończy się historia człowieka, który przez niemal półtora dekady trzymał Węgry w rękach i był wzorem dla europejskiej i nie tylko europejskiej prawicy. Wczoraj Peter Magyar na wiecu w centrum Budapesztu krzyczał do Viktora Orbána: towarzysze, to już koniec.
Vége van, elvtársak, továrishi kanyec, továrishi kanyec.
Jeśli jednak Magyar nie przekona większości Węgrów, jeśli Fidesz znów się utrzyma, a co gorsza, lepsza, gorsza dla Magyara, lepsza dla Orbana, zdobędzie większość konstytucyjną, to jeszcze wiele wody upłynie nie tylko w Cisy, w Drawie, w Dunaju, we wszystkich możliwych węgierskich rzekach, nim pojawi się ktoś, kto znów będzie w stanie porwać Węgrów tak, by chcieli odrzucić Orbana. Można się spodziewać, że opozycja będzie rozbita na długie, długie lata. Co by oznaczała taka dominacja, całkowicie absolutna władza Viktora Orbana, możemy się domyślić. Możemy się domyślić, ale komentatorzy wskazują, że już dzisiaj mówi się o tym, że on mógłby dokonać kolejnej władzy, kolejnej zmiany konstytucji. Kolejnej zmiany konstytucji, która pozwoliłaby mu rządzić bez udziału parlamentu w taki sposób, że wydawałby dekrety, które stawałyby się prawem.
Nie jest to niemożliwe, bo już coś takiego przerabiał w pandemii koronawirusa, kiedy stan wyjątkowy wydłużał w nieskończoność niemalże pod bardzo błahymi powodami. Z czym nam się to kojarzy? No na pewno nie z demokracją i to nie tylko z demokracją liberalną, ale nawet z demokracją nieliberalną. No bo to tylko przymiotnik. Z demokracją nam się to na pewno nie kojarzy. Kojarzy nam się za to ze wschodnią satrapią, tą, w którą Viktor Orban jest z jakichś powodów, o których mam nadzieję troszeczkę wam powiedziałem, bardzo, bardzo zapatrzony. I my też musimy, patrząc na Węgry, widzieć nie tylko wizerunek, który Viktor Orban sam sobie kreuje, ale widzieć to, co dzieje się z tyłu. A tam z tyłu dzieje się bardzo, bardzo niedobrze. Jeśli się wam spodobało, jeśli chcecie podyskutować, zapraszam do sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. Oczywiście pamiętajcie o subie, udostępnijcie, podyskutujmy o tym, co dzieje się na Węgrzech, bo jak wiemy, nie tylko z tej książki, tam dzieje się bardzo dużo. Ma to oczywiście wpływ na naszą politykę i na nasze życie codzienne, nie tylko dlatego, że to nasz bezpośredni sąsiad i członek Grupy Wyszehradzkiej, ale dlatego, że o Węgrzech i na Węgry patrzymy przecież bardzo często. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.